Yo, siemano, z tej strony Konik Flonik i dzisiaj nagrywamy Toca Life. Znowu następny sezon. Sezon drugi. Teraz to będzie z Marianą. Nie, znaczy to będzie z Asią i z Antosiem. Nazwisk nie mówię, bo pamiętacie, jak się pomyliłem z tym Dudą? No. To idziemy do ich nowego domu. No, bo znaczy do takiego jakby starego, bo to ktoś inny tam mieszkał. Widzimy się w chacie. Widzowie, zapomniałem wam powiedzieć, że jest tu też dziewczynka Matylda. Jo, siemanko, z tej strony Asia. Tutaj jest Antoni z przezwiskiem Antonio. A tutaj Matylda, a tutaj nasz słodki Roki. Właśnie tu Matylda sobie tutaj chatę posprzątała, bo była trochę taka nabałaganiona, ją dopiero co kupiliśmy. Właśnie też myślimy teraz nad przeprowadzką, bo ta chata trochę mi się tak nie podoba. Bo tu takie stare rzeczy są. Tutaj są różne ubrania. Właśnie się przebrałam, bo będę podlewać. Tutaj podleję. A nie, bo tu muszę nasionko dać. Pomidorek urósł. Może tutaj jeszcze podlejemy. Tu. Tu. Trochę tam na czyjąś głowę poleci, bo tam też są takie jakby kwiatki na dole tam. A teraz się przebiorę. To jest ogrodniczy strój, a właśnie ten strój muszę pójść dać do kąpieli, ale coś mnie tu wkurza, bo ciągle się ubiera. Może dziecko mi zaniesie. Nie. Dobra, idziemy już. Pranie.
Właśnie będziemy musieli jeszcze Matyldzie kupić ubrania, bo ona ma tylko to, a dopiero... Bo tam jak się przeprowadziliśmy, to niektóre ubrania sprzedaliśmy. Okej. No zaraz to rozwieszę. No, Łączyła się. Zaraz ja pójdę się kąpać. Matylda? Słucham. A byłaś byś taka chętna pójść ze mną do sklepu? Tak. Poczekaj tu. Tatuś. Tę na rączkę biorę. Patrz, Matylda, jesteśmy w sklepie. Dzień dobry. Dzień dobry. Też sobie coś kupię. O, tu są dla dzieci. Weźmy byle co, nawet mogą być chłopięce. Nie, ja chcę dziewczęce, ale dobra. Mogę jeszcze mieć brata. To do drugiej ręczki biorę. Dzień dobry. Ja bym chciała kupić te ubranka, tylko będę jeszcze musiała pójść tam ja sobie, no to popilnuje pani mi dziecka i te rzeczy? Tak, jasne, ja jestem specjalna, też taka jakby do pilnowania dzieci, bo tu czasami też ludzie przychodzą z dziećmi i proszą. No to proszę. Raz. Ja tutaj będę stać, mamusia, bo tam nie widać mnie. Dobrze. O, jeszcze zapomniałem ubranek dać. Idę zobaczyć te wszystkie ubrania. Tak mi się chyba... Nie wiem, o. Będę musiała... Oj, muszę na wszystkich oczach. Idź pan! Dobrze. Jeszcze sobie... To są chłopięce. To odkładam tu. No to takie w miarę to odkładam. Brzydkie. No to też takie fikuśne jest. A co to tutaj? O. A, to mi się nie podobało.
A może tutaj odłożę. Pani się nie wścieknie. To jest idealne dla mnie. No, znowu ten problem mam. Może jeszcze coś kupię. Może wezmę stąd. Idę się przebrać. Idealne. Biorę. Widzi pani, jaki mam wybór dobry? O, jakieś tu takie czarno-białe. Zobaczę. Też idealne. Oj, widzę, że trzeba mieć dobry gust. No co się dzieje? Widzowie, czasami są takie problemy. Problemo. Dobrze, to ja jeszcze to. Dobrze, skasowałam. Pip, pip. To będzie 40 zł. Znaczy 400 złotych. Dobrze, proszę. Zaraz pójdę też sobie zrobić w bankomacie. Zadowolona jesteś, Matylda? No, mama, tego nabrałaś? Ja to potrzymam. A może jeszcze pani będzie chciała okulary, są na promocji? Jasne. Polecam te. Oj, jakoś mi się nie podobają. Dobrze, no to ja idę do domu. Do widzenia. Do widzenia. Dobrze, już jesteśmy, ale tu cicho. A, tam Antoni śpi. To ja wszystko tu wyłączam. Dobrze, ja idę odłożyć ubrania. Ale ciszej, bo tatuś twój śpi.
To się, mamusiu, tutaj tak wszystko nie zmieści. To ja niektóre rzeczy będę trzymać tu tak na półce razem. Tak za wysoko. Dobrze, taką wieżę starczy i wszyscy idziemy spać. To ja idę na górę. A ja wezmę Antka. Śpi. Tutaj automatyczne wyłączanie świateł. Telewizor trochę się zepsuł. Słychać było. A co to tak? Mamusiu! Słucham. Ale świecą, ja chyba nie będę w nocy spać. Pójdę sobie kupić nowy telefon. Ale ty musisz spać, no to tu cię obok tatusia położę. Pa! Dobrze, już jestem w sklepie. Ja co tu wszystko, co najlepsze, to ja kupuję. Dzień dobry. A, to do innego pana. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja bym chciała kupić jakiś najlepszy telefon, tablet i laptop i jakieś aparaty. O, to widzę, że pani ma duży gust. Tak, pan poczeka. Pójdę tylko do bankomatu. Złodziejka.
Dobrze. Dobrze, to ja bym chciała sobie kupić co najlepsze. No dobrze. Tutaj ma pani, tam pani będzie musiała do kasy. A no, wiem, wiem, wiem. Tam do zabawkowego? Nie, tam do tak sklepu. To ja już panu daję. To ja idę dać tam pieniążki, bo nie będę miała jak wziąć. Dzień dobry. Ja bym chciała sobie tam telefony, tablety i wszystko kupić. Ja tu pani daję pieniądze. Mam decyzję. Ten złoty, ten złoty. Ja jeszcze pójdę jeszcze raz, jak to wszystko odłożę. A dobrze, panu tu dam też pieniążki, jak... Mój tablet przecież. Dobra, idę z tamtej strony wyjść. Panikują, przecież zapłaciłam. Jasne, tylko że pani trochę za dużo dała. Ja tu pani troszkę oddam. Nie, nie, bo ja jeszcze przyjdę po aparat i te. No dobrze, no to ja czekam. Pieniążki tutaj. Dobrze, nie będę się tym przejmować. Dobrze, to ja idę. Dobrze, już jestem w domku. Tutaj muszę odłożyć to. Mamy dużo telefonów.
Tutaj tablet odłożę. Ja jeszcze raz idę na zakupy. Dobrze, jednak stwierdziłam, że tutaj przyjdę sobie na różne jedzonka. O, moja koleżanka siedzi. Ania. Cześć, Ania. O, cześć. Co ty tu robisz tak w ogóle? A ja tu przyjechałam, żeby sobie coś zjeść, bo w domu nie mam co jeść. A pokażę ci jeden trik. Ale magia! Też chcę tak. O, pasuje ci do twarzy. No, dzięki. Sushi ble. Ja sobie po pizzę idę. A dzień dobry. Dzień dobry. Ja bym chciała wszystkie pizze, jakie się da. O, to pani tak niezdrowo. A to ja dzisiaj tylko pierwszy dzień tyle będę jadła. No to